Hello my friends, tutaj Klocki by Michael. No i w dzisiejszym odcinku zaprezentujemy tutaj magazyn Lego Ninjago Legacy, oczywiście wydanie specjalne. Jest to magazyn z, już ja wam mówię, numer szósty. Zobaczcie, numer, o, tu będzie widać, numer szósty, dwa tysiące dwudziesty drugi. Cena oczywiście dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. No i co? I mamy tutaj dwie minifigureczki. Jest to Kai. Zobaczcie, Kai plus Ghoultar, tak? Nie wiem, czy dobrze wymieniłem. Ghoultar, niech będzie. O. No i mamy karty oczywiście kolekcjonerskie, tak. No nic. Otwieramy to cudo. No i mamy tutaj po otwarciu. Może pierwsze pokażemy magazyn wam, tak? Od, odstawię na boki na razie te karty. Dobra, co my tu mamy w magazynie? Ja sam jestem ciekaw. No to otwórzmy. Mm-hmm. O, ekstra magazyn. No ten Thanos trochę przegapiłem, ale jeszcze może go zdobędę. Blue Ocean. No i tutaj co mamy? No różne mamy y, komiksy, mamy różne. Widzę, że ten opis, plan treningowy. <laughs> Tu mamy oczywiście yy, no, jakąś tam scenkę, możemy sobie poczytać. To jest oczywiście dla najmłodszych, to najlepsza, najlepsza opcja jest. Mhm. Zobaczcie, mamy różne szczegóły tutaj, tak? I co się dzieje i w ogóle. Oczywiście yy, tu fajna opcja, zamów prenumeratę. Zobaczcie, mamy pokazane ten. Mhm. No super, super, tutaj oczywiście mam stronę kultowy kropka p l, Ninjago. No fajnie, fajnie, wiecie, to jest takie kurde podpowiedź, gdzie możemy sobie zadobyć takie na przykład gazetki, nie? Magazyny, przepraszam. I co my tu w nim jeszcze mamy? No fajne takie opowiadanie. O, mamy plakat. Dobra, ten plakat oczywiście. O, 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 bardzo fajnie się chyba będzie prezentował. No, już ja go tutaj sobie wyrwę od razu przy was. O, zobaczcie, plakat. No, ten to fajnie się, o kurczę. Super, super się będzie prezentował. Mistrzowie czasu, no. A z drugiej strony?
Mamy pojedynek Nindodroid kontra Jay. No mi się wydaje, że chyba bardziej mi będzie pasowało jakby Mistrzowie Czasu. A jak wy myślicie, napiszcie w komentarzu, czy Mistrzowie Czasu, czy jednak Jay. No, mi się wydaje, że Mistrzowie Czasu. Dobra, na bok weźmiemy. Mamy tutaj oczywiście labirynt. E, tu różne łamigłówki, oczywistka.
Oczywiście to przejdę.
Pokonaj strach. O, tutaj mamy też super Water z Ninjago City, część osiemnasta, nie?
Uuu, jeszcze gazetka.
No, no oczywiście, no zobacz, ale tam, oj, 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 pokleiło się nam. Ale czekaj, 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 czekaj. O tak, tutaj. Coś nam się troszkę pokleiło tam, ale to nic.
Pierwsza seria.
Zobaczcie, tutaj. Mm-hmm. No mówię, to takie fajne, tak usiąść sobie i tutaj poczytać, porozkminiać to.
Czytać.
Nie, ale ty to pewnie będziesz siedziała i będziesz tutaj rozkminkę robiła. <laughs> Tak, Ala? No i Minecraft Utopiec. Ja nie wiem, czy my akurat tego nie mamy, magazynu Utopca, no ale...
Mamy.
O, i tu mamy oczywiście Carnage. No, i to był magazyn. Lecimy do minifigureczek. No i tutaj mamy dwie minifigurki. Zaraz je sobie złożymy.
No właśnie.
Zobaczycie, jak wyglądają po złożeniu, tak?
No właśnie.
<laughs> No i tutaj są dwie minifigureczki. Oczywiście po złożeniu. Kai Goltur, tak? Zobaczcie, jak on się prezentuje. Tu mamy Kaja, tak? Oj, Goltur nam się przewrócił, ale to nic. No i prezentuje się naprawdę fajnie, tak? Oczywiście omówię te minifigurki jeszcze w oddzielnym odcinku. No ale naprawdę fajnie się prezentuje. Dwa wyrazy twarzy. Zobaczcie, pierwszy. I mamy tutaj drugi.
Ej, cześć.
<laughs> Fajny ten drugi, no.
No fajne, ja ułożyłam, tak mówię, nie czy tak,
Dobra. <clears throat> Ala ułożyła. No oczywiście tu mamy Goltur. Goltur ma jeden wyraz twarzy, tak.
no, ale Gortu to w ogóle fajny, nie?
Czekajcie. Tutaj, no fajnie wygląda. <clears throat> Właśnie, jak ten wyraz twarzy, wiecie? Jak on w ogóle... A, tak, tak fajnie, zobaczcie, taka a, czacha, nie? Zobaczcie, czacha, nie? Nie no, fajnie prezentuje się.
A potem za, za nim jest,
Tutaj mask, maskę ma, o, a i odwrotnie. O, ciu, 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 ala będzie się bawić jak nic. <laughs>
no nie, no nie będę, nie.
Będziesz, będziesz, cwaniara, tak?
Tak, okej.
O. Goltur, jego kosa, fajnie też wygląda ta kosa, nie? Nie, no prezentuje się fajnie, zobaczcie z tyłu.
Okay.
Z przodu.
Tutaj ma ten naramiennik, tak. No nie, no fajnie wygląda. Oczywiście zakładamy mu czapkę.
Czapeczkę.
No, powiem wam, o, tylko nie chce mi stać, muszę chyba jakąś podstawkę ogarnąć, no, bo mi nie chce stać. No powiem tak, dla tych dwóch minifigurek uważam, że chyba warto y, kupić. No wychodzi tak jakby no piętnaście piętnaście za minifigurkę, tak? piętnaście złotych za minifigurkę. Plus do tego mamy magazyn. No i teraz tak, na samym końcu chciałbym wam pokazać karty, tak?
Kartę.
Oczywiście, zobaczcie, mamy tutaj kartę. Aj, czekajcie, zabiorę te minifigureczki. <clears throat> Mamy tutaj kartę.
Kulmo.
Gwałtowny Gripe, nie? Karta.
Kartowna gra?
Nie no, fajnie się prezentuje, zobaczcie. Tu z tyłu nic, no ale z przodu takie, o i tak, i, o teraz widzicie, jak to się mieni, nie? Nie no, fajnie, taki odblask jest, nie, ala?
Jezu, jak to leci w oczy.
No, fajnie, nie? No, tu mam jedną i tu mam, zobaczcie, drugą i otworzymy przy was ją.
Mira się drugą.
Drugą. No, oczywiście tu mamy kilka, to nie tylko, że jedna.
Ale ładnie wyglądają.
Zobaczcie.
Zobaczcie.
Tu mamy kilka.
My to zdobędziemy wszystkie.
Zła Woira. Nie no, fajnie się to. No, fajna, fajna.
My zdobędziemy wszystkie.
Silny K i Legacy, zobaczcie, co?
Tata. Tata. My zdobędziemy wszystkie karty.
No. Płaszczowy rydwan. Co ty robisz, Ala?
Nic.
Płaszczowy rydwan w akcji. Nie no, bardzo fajnie to się prezentuje. Niespodzianka. Obróć o sto osiemdziesiąt stopni.
Uuu.
Wszystkie karty postawione w tej samej wybranej przez ciebie. Co? A. No i?
No i co?
Yy, nie wiem. Nie wiem, o co chodziło.
Nie strasznie.
Ale akcja, no dobra, akcja tu piszę, no.
A ta karta jest bardzo.
Nie, o, mega pojedynek, Glutinous. Nie no, fajnie. No, no i to by było na tyle, tak, w dzisiejszym odcinku przeglądu magazynu. Jeśli się podobało, zostawcie łapeczkę oraz subskrypcję i widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się. Hej!